Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Cześć, ja jestem Marek i witam Cię gorąco na moim kanale. 900 subskrypcji, bardzo, ale to bardzo z tego powodu się cieszę. Nie spodziewałem się, ale jeszcze bardziej się cieszę z tego, że mam z Wami coraz większy kontakt i to z tymi akwarystami bardzo młodymi i z tymi akwarystami starszymi. Przy tej okazji chciałem pozdrowić Przemka oraz jego kolegę z kanału Akwarystyka Słodkowodna 24 Michała. A to jest moje główne akwarium. Słuchajcie, bardzo dawało mi tutaj jakiś czas w kość. Jeszcze chciałem również podziękować wszystkim tym, którzy są tutaj od samego praktycznie początku ze mną albo od dawna. Wam szczególnie dziękuję, bo właśnie Wy mnie nakręcacie do tego, żebym kręcił te filmiki. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze. Tobie, Sylwku, też chciałem podziękować przy tej okazji, bo tak mi opowiadałeś o dyfuzorze, który sam zrobiłeś, że miałem taki dzień kiedyś, że się nudziłem. Ty mi piszesz, że robisz dyfuzor i tak ze mną rozmawiałeś, że postanowiłem pójść i zrobić ten dyfuzor. Wyszedłem na pole, okazało się piękna, słoneczna pogoda. Wziąłem ze sobą pieska. Było bardzo, ale to bardzo przyjemnie. Znalazłem gałąź. Wziąłem się za robienie tego dyfuzora i muszę przyznać, że to była też super zabawa. Nie obeszło się trochę bez problemów, bo jak już miałem dyfuzor zrobiony, to po włożeniu okazało się, że on puszcza mi przez rdzeń, który się okazał być troszeczkę zgnity, takie większe bąble. Natomiast zaraz wpadł mi pomysł, wziąłem gwózdek, wbiłem nawet tak rękoma, na to miejsce wbiłem kawałeczek zaostrzonej zapałki i jaki efekt końcowy, to jestem od jakiegoś czasu po prostu w szoku.
Tak rozpyla ten dyfuzorek. Może się wydawać, że duże bańki, ale uwierzcie, jest bardzo duże zbliżenie i to wszystko się rozpuszcza tak, że do powierzchni nie dolatuje, no można powiedzieć, że nic, no bo może kilka banieczek na setki, które tutaj wylatuje. Jestem ogromnie zadowolony. Super wycieczka, szybko udało mi się to zrobić. Efekt, rewelacja. Także Sylwku, dziękuję Ci i mi się wydaje, że właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby tak rozmawiać, takie filmiki robić, żeby się wspierać, bo po prostu można komuś dokuczyć, a można zafundować komuś super popołudnie albo super dzień. Jeżeli chodzi o to akwarium, nawożę tutaj <clears throat> nawozami. Nie ma jakiejś rewelacji, jak widzicie. Jestem bardzo ucieszony z tego, że Monte Carlo tutaj pięknie rośnie. Cardinalis też można powiedzieć, że fajnie daje radę. Natomiast rośliny czerwone, przez to, że walczę z nitkami, no to jak dokuczam nitką, no to przy okazji rośliny czerwone są też troszeczkę osłabione, w słabej kondycji. Tutaj rotalę wspaniałą przyciąłem, więc ona nie wygląda właściwie prawie w ogóle na razie. Tonina daje sobie radę i ogólnie prawie wszystkie rośliny zielone dają radę, a czerwone dostały troszeczkę po kościach, ale idzie ku dobremu, naprawdę coraz mniej jest tych nitek. Kiedyś na ten temat powiem, ale nie chcę zapeszać. Przejdźmy do drugiego akwarium. To jest drugie akwarium. Jak go zakładałem, to widzieliście. Akwarium bez podłoża. Nie jestem za bardzo zadowolony z tego akwarium. Ciężko mi się prowadzi. Poza tym mam tutaj taki trochę bajzlownik, dlatego że wszystkie nadwyżki roślin, no to po prostu tutaj sobie wrzucam i taka to jest po prostu rzeczywistość. Mam tutaj mojej hodowli molinezję. Największe udało mi się już sprzedać. Niestety te jeszcze nie dorosły do swojej wielkości, przez co, że tutaj jest, nie ma podłoża, roślin jest więcej albo bardzo malutko, pojawiły się krasnorosty, ale nie walczę na razie za bardzo z tym, bo to jest takie akwarium po prostu hodowlane i chyba będę go restartował.
To moje trzecie akwarium bez CO2 na bazie ziemi ogrodowej, założone chyba gdzieś 4 lata temu mniej więcej. Jestem bardzo zaskoczony, jak to akwarium funkcjonuje i muszę na pewno na przestrzeni lat, powiedzmy 4, gdzie mam to akwarium, a akwarium główne high-tech, to takie akwarium sprawia dużo przyjemności i mało kłopotu. I tak jak mówię, jestem zaskoczony, że nawet tutaj Ludwigia Super Mini Red <clears throat> daje radę. <clears throat> Przepraszam, wybarwia się coś tam. Nie mam tutaj jakiegoś wielkiego światła, ale jednak no, nawet rośnie i trochę się wybarwiła. Inne roślinki też tutaj sobie pomalutku, pomalutku, ale rosną. Pełno młodych, jak widać. Takie akwarium niewiele się urobić. Podmianka raz na tydzień, czasami podmianka raz na 2 tygodnie, czy tylko na przykład dolewka. Jak się pojawią glony, troszeczkę przyciemnie. Dać papu rybkom i to wszystko. I bardzo, ale to bardzo jestem zadowolony z tego ślimaka i z tego akwarium. Miesiąc po założeniu akwarium bez CO2, bez grzałki, bez filtra, na piasku i ziemia. Wszystko jak na razie pięknie rośnie, a ten ślimak po prostu daje czadu. Ślimak by się można było wydawać nudny, natomiast on cały czas gdzieś łazi, cały czas pełza, ma taką fajne kolory. Sorry, trochę trzęsie i nie widać tego dobrze, ale no niestety jest to akwarium na parapecie, więc o tej porze no to mi jest ciężko uchwycić, jak to fajnie naprawdę wygląda, ale ciekaw jestem bardzo, co będzie dalej. Pojawił mi się tutaj taki kożuszek z pierwotniaków, jadły to chętnie gupiki, zresztą po to je tutaj wpuściłem, natomiast no już od ponad tygodnia nie widzę tutaj żadnego problemu. Tak wygląda na chwilę obecną to moje akwarium. Słuchajcie, ja Wam bardzo gorąco dziękuję za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze. W sumie jesteście bardzo mili, chociaż obserwuję ostatnimi czasy, że jest coraz więcej filmików jakichś takich i komentarzy niemiłych. Nie chcę za bardzo na ten temat się rozgadywać, natomiast wszedłem kilka dni temu na jakieś tam filmiki, okazało się, że jedna dziewczyna płacze, później osoba jakaś tam dojrzała, to głos jej się łamie, serce ściska. Znam tą osobę tak z filmików powiedzmy, ale wydaje mi się, że to jest osoba wrażliwa i chciałem Was wszystkich zachęcać do tego, żebyście nie krytykowali, tylko raczej wspierali, doradzali. Bądźmy takimi jedną wielką rodziną akwarystów, youtuberów, którzy dają innym przykład, jak się wspierać, jak radzić sobie wspólnie z jakimiś problemami. Kiedyś było ciężko znaleźć jakieś takie fajne kanały, gdzie byłyby wartościowe jakieś treści dotyczące, powiedzmy, akwarii typu holenderski czy akwariów roślinnych, jak to wszystko nawozić. Teraz jest niby dużo więcej takich filmów, natomiast dużo więcej takiego zakwasu się pojawia. Myślę, że powinniśmy z tym skończyć. Ja osobiście staram się ostatnio omijać takie kanały. No i dość marudzenia. Dzięki wielkie, trzymajcie się, pa, pa, pa.